Bóg jest moim życiem. Nie mam innego. Lekcja 223. Kurs Cudów. Myliłem się, sądząc, że żyję bez Boga jako oddzielna, poruszająca się w izolacji niczym niezwiązana i zamieszkała w ciele jednostka. Teraz poznaję, że moje życie jest życiem Bożym, że nie mam innego domu i nie istnieję bez Niego. On nie ma myśli, które nie byłyby częścią mnie, ja zaś nie mam żadnych oprócz tych, które pochodzą od Niego. Ojcze nasz, pozwól nam ujrzeć oblicze Chrystusa zamiast naszych błędów. Albowiem my, którzy jesteśmy Twoim świętym Synem, jesteśmy bezgrzeszni. Chcemy spoglądać na naszą bezgrzeszność, gdyż wina głosi, że nie jesteśmy Twym Synem. I nie chcemy już dłużej mieć Cię w zapomnieniu. Tu jesteśmy samotni i tęsknimy za niebem, które jest naszym domem. Dziś chcemy powrócić. Nasze imię jest Twoim imieniem i uznajemy, że jesteśmy Twym Synem. Bóg jest moim życiem, nie mam innego. Tak oto brzmi właśnie dzisiejsza lekcja Kursu Cudów. Zapraszam Was na kolejną.